Witam widzowie na kanale PigeonPoland. Dzisiaj troszeczkę inny materiał. Dawno nie robiłem żadnego miksu. Nie wrzucałem Wam tutaj na kanał. Czyli dzisiaj sobie zrobimy mały miks, a mianowicie miks, który będzie wsparciem tutaj dla naszych gołębi w okresie rozpłodowo-lęgowym. Dajemy sobie jogurt naturalny. Jogurt naturalny tutaj będzie bazą tego miksu. I jogurt naturalny jest źródłem białka, tłuszczu, węglowodanów, obfituje w składniki mineralne, tak jak wapń, fosfor, potas, sód, witaminę A oraz witaminy z grupy B. To będzie nasza baza. Ja używam tutaj jogurtu greckiego, nie powiem skąd, nie powiem z jakiego sklepu, żeby tutaj nie było, że jakaś reklama czy coś. W tym okresie rozpłodowo-lęgowym głównie chodzi nam o to, aby no zwiększyć tą potencję gołębi. Więc no w większości suplementów na potencję znajduje się na przykład cynk, selen, witaminy właśnie z grupy B, witamina C, witamina D, witamina E oraz kwas foliowy. Także tutaj mamy bazę, jak już przedstawiłem ją. Posiada witaminę A, witaminę B. No i w tym okresie rozpłodowo-lęgowym wiadomo, że gołąbki nasze, głównie samice, wytracają wapń, mają obciążenie dla organizmu, więc warto sobie tutaj wspomóc te gołębie. I jeśli chodzi o okres wzrostu gołębi młodych, to tutaj również witamina A, witaminy z grupy B, witamina D oraz wapń odgrywają bardzo ważną rolę. Więc no to jest, trzeba tutaj dać jako wsparcie.
Troszeczkę je wspomóc. No można to robić syntetycznie, ja tam wolę to zrobić troszeczkę bardziej w naturalny sposób. Ok, no bazę mamy tutaj naszą, czyli ten jogurt naturalny grecki. Postawię go tak. Kolejny składnik, który wyląduje tutaj w tym naszym jakże smacznym miksie, będzie to po prostu marchewka. Marchewka z tego względu, że jest również bogata w witaminy. No i tutaj ta marchewka to jest przede wszystkim źródło witamin z grupy B, czyli mamy w niej B1, B2, B3, B5, B6 oraz właśnie ten kwas foliowy. No i mamy również dużo, dużo wapnia, potasu, sodu, żelaza, miedzi, fosforu, magnezu, cynku oraz kobaltu. Posiada również witaminę C oraz duże pokłady beta-karotenu, czyli witaminy A. Kolejny tutaj to jest kawałek pietruszki, korzenia pietruszki. I tutaj mamy duże pokłady witaminy K. Również jest witamina A, witamina C oraz sporo, sporo składników mineralnych, czyli żelazo, miedź, potas, kwas foliowy, błonnik i wapń. Czyli wszystko to, co chcemy tutaj w tym miksie mieć, to tutaj w tej pietruszce również znajdziemy. Kolejna jest cebula czerwona i tutaj tak zaznaczę, że tej cebuli czerwonej, ogólnie cebuli, żeby dużo i często nie stosować w miksach, z tego względu, że posiada tutaj związki siarki, tak? No i po prostu gołębie aż tak dużo tej siarki nie potrzebują i też, żeby nie zniszczyć wątroby, bo jest to jednak obciążenie dla nich. No ale to tak właśnie nie za często można podać, ale tak raczej z umiarem, z głową. Cebula czerwona To jest tutaj cenne źródło potasu, witamin z grupy B, witaminy E oraz witaminy C. Zawiera właśnie tą siarkę, wapń, magnez, żelazo, miedź oraz cynk, a cynk tutaj właśnie jest potrzebny w tej fazie rozpłodowej, żeby działał nam na potencję, na popęd u samców, więc ta cebulka tutaj, ona posiada ten cynk. Kolejny składnik to jest por. No ja mam tutaj dwa liście przekrojone na pół. On również zawiera właśnie te składniki, te związki siarki, więc no por i cebula, no to po prostu tutaj bym dał pół cebuli, dałem po prostu 1/4 cebuli i dwa liście pora po prostu tak sobie jako zamiennik, jako uzupełnienie innych tutaj witamin i minerałów. I por również zawiera duże, duże ilości witaminy C oraz zawiera beta-karoten, czyli tak jak zawiera go nam nasza marchewka. Posiada również w sobie kwas foliowy i minerały wapń, potas, fosfor i właśnie tak jak już tutaj wspomniałem, mniejszą tą ilość tej siarki. Kolejna jest natka pietruszki, dlatego tam był taki mały kawałek dany tej pietruchy korzenia, bo chciałem tutaj dać właśnie jeszcze natkę po prostu. No to jest tak 3-4 gałązki natki pietruszki na taki miks. Tu wyjdzie nam około jakiegoś pół litra powiedzmy, czyli na dwa karmionka, żeby sobie dołożyć do naszej mieszanki. No i natka pietruszki również zawiera witaminy A, E, K. Posiada również witaminę z grupy B oraz minerały takie jak potas, sód, wapń, magnez czy fosfor, więc ona tutaj również nam fajnie wspomoże w tym właśnie okresie rozpłodowo-lęgowym te gołębie, tak? Kolejne mamy całe awokado. No wiadomo, że bez skórki je trzeba podać, więc je trzeba sobie wygrzebać. Czyli po prostu łychą wygrzebujemy to awokado. Pestkę można sobie posadzić. No lub jak ktoś tam nie chce tej pestki sadzić, to można zutylizować, ale bardzo fajnie na parapecie to awokado jak rośnie wygląda. Takie powiedzmy drzewko. Także wygrzebujemy sobie awokado. Ono też jest właśnie tutaj fajnym takim dodatkiem.
Do tych miksów z tego względu, iż posiada witaminę A, C, E, K oraz H. Witaminy z grupy B, tak jak B1, B2, kwas foliowy, kwas pantotenowy i posiada również wapń, miedź, żelazo, mangan, potas i fosfor i dodatkowo jeszcze posiada tutaj kwasy tłuszczowe omega, więc to awokado jest fajnym też takim dodatkiem do właśnie tego miksu, do wsparcia w okresie, który teraz jest, czyli rozpłodowo-lęgowy. Co ja mam z tym rozpłodowo-lotowym, nie wiem. I ostatni składnik też, żeby nie przesadzić, bo to tutaj młode gołębie, no jeszcze nie mają tak, że tak powiem, rozwiniętych tych narządów, żeby nie uszkodzić za małego, więc dajemy dwa ząbki czosnku. W tych dwóch ząbkach czosnku znajdziemy mangan, wapń, fosfor, cynk, potas oraz selen. I znajdziemy witaminy z grupy B, witaminę C, witaminę A oraz tą właśnie najważniejszą tutaj do wzrostu witaminę D. Więc ten czosnek można podawać regularnie, żeby te młode troszeczkę lepiej rosły, jeśli tam gdzieś jest jakiś problem. No ale też nie ma co przesadzać, żeby one się po prostu nam nie załatwiły, tak? Bo jednak te organy <clears throat> też dostają troszeczkę obciążenia. Dobra, ja za chwilę to zmiksuję, przejdę tutaj do prezentacji, więc widzimy się za dosłownie moment. Tak jak mówiłem, miks już mam gotowy, zajęło mi to chwilę. On jest taki troszeczkę bardziej gęsty. Kolor ma taki, powiedzmy, limonkowy, żółtawo-zielonkawy troszeczkę, więc jest gotowy. Jako że robiłem go na jogurcie naturalnym, teraz on sobie przez noc w lodówce popracuje. Ten tłuszcz, jako że to był jogurt grecki, to tam jest większa zawartość tłuszczu w nim. Fajnie te zaabsorbuje witaminy i minerały.
No i do porannego karmienia gołąbki dostaną. Wieczorne będzie raczej bez miksu i następne poranne karmienie. On sobie może w lodówce postać, więc te dwa karmionka nim sobie obskoczę. Później zrobię następny miks. Muszę po prostu pomyśleć, wymyśleć jakiś miks, który będzie tutaj. Trzeba będzie sobie go jakoś fajnie ugryźć, rozpracować. Może będzie na oleju zrobiony, może będzie na maślance, może na kefirze. Zobaczymy, jak to tam sobie go ugryzę. No tu trzeba pogłówkować troszeczkę, żeby witaminy, mikro, makro elementy się tutaj zgadzały, żeby się uzupełniały. To odnośnie miksu tyle. Pochwalę się tutaj dwoma, można powiedzieć, rzeczami. Jeszcze tak na koniec. Zakupiłem zegar do lotów, więc w tym roku pierwszy lot młodych, na starych nie mam jeszcze z czego lotować. Pierwszy lot młodych, mam nadzieję, że będzie ciekawie. Ogólnie 2-3 sezony myślę przelotować na samych młodych. Zobaczę, co tutaj wyjdzie, bo parę fajnych gołębi w gołębniku posiadam właśnie, że tak powiem, z tego, co otrzymałem gdzieś tam od kolegów, z tego sobie jakoś tak fajnie poparuję te gołąbki, żeby fajne młode wyciągnąć. Ale wszystkie listy konkursowe tutaj będę się z Wami dzielił. Nie lecę sam, lecę w tandemie z moim tatą. Także będziemy w dwójkę sobie lotować. No i mamy zamiar teraz jeszcze na dniach zacząć budowę nowego gołębnika, żeby młode, które już tutaj powoli się pojawiają, mogły sobie startować z nowej, że tak powiem kolokwialnie, budy. Treningi, to wszystko, żeby się przyzwyczaiły do czasu lotów. No mam troszeczkę jeszcze czasu, więc myślę, że fajnie to będzie tutaj szło. A mówię, będę się dzielił materiałami właśnie, listami konkursowymi, czy momentami tam z budowy gołębnika z Wami. No i co? Tutaj nie będę teraz przedłużał. Zachęcam wszystkich również do subskrypcji kanału, tych, którzy jeszcze nie subskrybują. Zachęcam do lajkowania, dodawania komentarzy.
Te osoby, które już subskrybują, bardzo dziękuję, że jesteście. Również zachęcam Was do dawania lajków, łapek w górę, pisania komentarzy. No co, no zachęcam Was, bo w sumie robię to dla Was. Danie subika nic nie kosztuje, a myślę, że można fajnie tutaj, fajnie wyjść w Waszym kierunku, tak? I na przykład już tutaj próbuję dogadać się z którymś z hodowców, żeby zrobić drugą edycję voucherów na gołębie młode z przyszłego roku. To jest raz, a dwa, również tutaj prowadzę już takie wstępne negocjacje, żeby zrobić kolejny konkurs dla Was na vouchery na przykład w jakimś tam sklepie, tak? Że po prostu będziecie mieli voucher do wykorzystania na daną kwotę. Nie robię tutaj jakiejś tam loterii w sensie takiej, że wy musicie mi coś dać, żebyście coś wyciągnęli. Nie, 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 nie. Ja tutaj właśnie chcę tak jakby od siebie Wam podarować coś i po prostu sprawić Wam uśmiech na twarzy. Także jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje, nie dał subika, nie lajkuje, no to mógłby zacząć sobie i obserwować kanał, włączyć sobie dzwoneczek, żeby te powiadomienia przychodziły. To. A, i ostatnia sprawa, niebawem na kanale zrobimy już losowanie właśnie tych voucherów na sezon 2025. Muszę po prostu umówić się albo z Andrzejem Marko, albo z Markiem Gadzińskim na dany termin. Wtedy zrobimy sobie już live'a i na tym live'ie tutaj zostanie wyłonionych dwóch zwycięzców. I później co do kontaktu, to będziemy drogą mailową się kontaktować, żeby ten voucher dotarł. I będą podane w środku numery, żeby się umówić mniej więcej, żeby zadzwonić, powiedzieć, przedstawić się, że tam jest się laureatem tego vouchera i umówić się na odbiór gołąbka. Tyle na dzisiaj ode mnie, nie przedłużam. Dzięki za uwagę, pozdrawiam Was, PigeonPoland, trzymajcie się, cześć.